Ogród Marzeń, witam serdecznie w niedzielę. Zapraszam na spacer po naszym ogrodzie. Kwitną już przepięknie liliowce. Dzisiaj o poranku na razie mamy dzień bardzo mocno pochmurny, więc one jeszcze tak ładnie się nie rozwinęły, ponieważ one potrzebują słońca. Gdy słońce świeci, wówczas kwiaty przepięknie rozkwitają i jest tutaj ogromna ilość kolorów, ogromna ilość kształtów, no i oczywiście bardzo piękny zapach, ponieważ niektóre liliowce bardzo ładnie pachną. Myślę, że uda mi się na tym wirtualnym spacerku pokazać urodę liliowców, pokazać ich piękno. Jeśli ktoś w pobliżu Nowego Sącza, w pobliżu Starego Sącza, to oczywiście zapraszam na żywo do ogrodu. Jesteśmy czynni codziennie do godziny 20. A ja zapraszam, nie będę już traciła czasu, serdecznie zapraszam na podziwianie piękno liliowców, bo jest ich bardzo dużo i chciałabym je pokazać w filmie. Może nie wszystkie, ale przynajmniej chociaż część. Agapanty bardzo pięknie wyglądają, stoją pionowo jak żołnierze. To są wysokie odmiany białych agapantów i niskie odmiany niebieskich agapantów. Już zaczynają kwitnąć i myślę, że będzie tutaj pięknie z ich kulami. No, trawnik mamy jaki trawnik. Po suszy, po upałach trawnika nie podlewam, ponieważ w pierwszej kolejności woda jest przeznaczona dla wszystkich roślin. Pierwsze szklarnie, potem donice, no a potem te rośliny, które są na rabatach. No właśnie tutaj nie za bardzo mi się tak chyba uda pokazać te piękne liliowce, bo tak jak mówię, no dzień jest taki pochmurny, to one są, te, które powinny kwitnąć, są zamknięte w pąkach. No słońce jakoś się przebija, więc być może się tutaj w końcu jednak uda, że zaświeci i te liliowce pięknie rozkwitną. Przycięłam bardzo nisko szałwię. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam. Zaczynam troszeczkę żałować. Dlaczego? Dlatego, gdy we wcześniejszych latach przycinałam szałwię inaczej, ponieważ tylko przekwitłe kwiaty. I ona mi kwitła 2-3 razy w sezonie, ale było tutaj cały czas zielono. Teraz postąpiłam zgodnie z przepisem, który podają youtuberzy i absolutnie mi się ten pomysł nie podoba, ponieważ zostały suche patyki. Wprawdzie od środka widzę, że wyrastają zielone liście, no ale nie wiem, czy jest sens, aby na pewno przycinać tak nisko. No na razie mi się nie podoba i mówiąc krótko i szczerze, bardzo żałuję, że to zrobiłam.
Ale to jest pierwszy raz i myślę, że chyba ostatni. No, koleusy w donicach prezentują się już zupełnie inaczej. Już są piękne. Delikatnie je przycinam, żeby się zagęściły i żeby też nie były zbyt wysokie, bo one są bardzo kruche, bardzo łamliwe i poddają się i wiatrom, i silnym deszczom. No i tutaj też liliowce już widać, tutaj dużo liliowców już przekwitły, ale jeszcze są tutaj w pąkach i myślę, że to kwitnienie tutaj jeszcze będzie ładnie trwało. No i tak jak mówię, te, które powinny się otworzyć, no na razie są jeszcze zamknięte. Mogłabym nagrać film później, ale nie jestem pewna, czy nie będzie padało, bo tak coś się zanosi właśnie, jakby miało padać. Tutaj są też żółte, pomarańczowe. To są liliowce, to są kwiaty, które są tylko jeden dzień, zakwitają i oblatują. Żeleźniak Russella bardzo ładnie tutaj się prezentuje. Tutaj także mam liliowce. No spróbuję może gdzieś jakiś któryś jednak kwitnie, żeby chociaż pokazać. Oj, no tutaj na przykład jest takie, to one są bardzo piękne te liliowce, śliczne. Każdy jest, myślę, że inny, każdy piękniejszy, które najbardziej mi się podobają. Jeśli miałabym wybrać, to chyba odmiana mimozami. Może dlatego, że kojarzy mi się z piosenką, bardzo taką przyjemną, nostalgiczną, może dlatego, ale i też te liliowce mimozami są bardzo ładne, kolorowe. Może uda się, że jakiś tam liliowiec jeszcze kwitnie. No i jak widzicie Państwo, wszystko jest tutaj w pąkach. Te, które przekwitły, są przekwitnięte, no a pozostałe nie rozkwitły. Tak to u nas wygląda. Po lewej stronie tarczownica tarczowata, tutaj liliowce, przy chatce też. Brzoskwinie, gałąź opadła prawie do ziemi, bo gdy padał deszcz, no to one wtedy jeszcze bardziej robią się ciężkie i opadają, ale później, gdy się zbiera owoce, bardzo szybko się podnoszą. Tutaj mam rdesty. I te rdesty rosną bardzo pięknie, tutaj właściwie wszystkie odmiany, bo mam o różowych kwiatach, takich bardziej troszeczkę jakby na pomarańcz. Mam takie ciemniejsze różowe, te od dawien dawna, ale mam też białą. I ta biała rośnie bardzo mizernie. Tutaj jest właśnie odmiana alba, nawet jej praktycznie nie widać. Ona jako jedyna właśnie nie radzi sobie jakoś tak dobrze jak te pozostałe rdesty. Też bardzo lubię te rośliny. Dlaczego? No dlatego, że kwitną praktycznie do jesieni i nie ma z nimi żadnego problemu. No widać, jak pięknie tutaj ta stara kępa, bardzo ładnie kwitnąca.
Bardzo ładnie wygląda i ślimakom też się nie dały, więc tym bardziej dlatego je właśnie lubię. No tutaj może przejdziemy się aleją. Ta aleja liliowcowa tak tutaj się prezentuje. Przepiękne kolory. Są ciemne, są jasne. No, jest ich tutaj dużo. Może jest też dużo takich, które nie oberwałam, te przekwitnięte, a to wszystko na razie z tym czasem. Staram się tutaj wszystko jakoś ponadrabiać. Myślę, że w tym tygodniu będę już bardziej, że tak powiem, zbliżona z tymi wszystkimi pracami, bardziej się uporam, bo gdy wróciliśmy, to tych prac było bardzo dużo. No i przede wszystkim zbiór owoców, przecież są owoce i owoce też trzeba zbierać i przetwarzać. Tutaj też pięknie brzoskwinki zwisają i firletki. Firletki sadziłam, firletki też się wysiały i też tutaj długo kwitną. Jak one będą się tutaj prezentowały z liliowcami, nie wiem. No na razie wygląda to ładnie, liliowce przekwitną. No to myślę, że te firletki będą tutaj ozdobą tej rabaty, bo firletka też kwitnie bardzo długo. Przy chatce też są liliowce, z tyłu są floksy. Liliowce też tutaj też już przekwitają, te o, widać, że już takie są jeszcze rozkwitnięte, ale już bardzo przekwitły. Ale może pójdziemy w tą stronę. Tutaj jest przetacznik kłosowy o różowych kwiatach. Jego jeszcze nie przycinałam, ponieważ on jeszcze całkiem ładnie kwitnie. I tutaj z tyłu mamy taką aleję. To jest aleja dali i aleja pysznogłówek. W donicach rosną koleusy. No i jak widać teraz koleusy no świetnie sobie poradziły. One kochają ciepło, kochają wilgoć, nie lubią zimna. To bardzo wrażliwe rośliny. Bardzo się tutaj ładnie rozkrzaczyły i z tyłu są pysznogłówki. Ja sobie pomyślałam, żeby właśnie tutaj przenieść pysznogłówki. Uwielbiam ich zapach. No i posadziłam też dalie. Tam troszeczkę z tyłu dalie. No niestety zostały w tym roku zniszczone przez ślimaki. Nie było ich dużo, ale zaskoczyły mnie, że były akurat tam. No nie spodziewałam się, bo jest to takie miejsce bardziej raczej suche. No ale jednak jak widać, skąd się tutaj te ślimaki wzięły. Kwiaty pysznogłówki wykorzystuję też do herbatek. Zbieram kwiaty i mam takie zapachowe herbatki ziołowe. Mam kilka odmian, chyba 5 albo 6. Jeszcze nie wszystkie zakwitły, jeszcze powinny zakwitnąć takie fioletowe i białe. I zobaczymy, jak one wszystkie zakwitną. No to będzie Wiadomo wtedy, czy też tutaj przetrwały, ponieważ z kolei pysznogłówka znowu nie lubi z wielkiej takiej suszy, a tutaj jest taki pagórek i gdy jest sucho, no to rzeczywiście jest bardzo sucho. Tak wygląda nasza łąka kwietna miała być, ale rozchodnik ościsty zawłaszczył sobie to miejsce i nawet bardzo dobrze, bo przepięknie kwitnie teraz na żółto, jest zimozielony, tam widać jeszcze nie kwitnie, ale jest bardzo ładnie zielony, chociaż kwitnie, tylko z tej strony widzę jakby troszkę mniej. I myślę, że czemu nie? Skoro tutaj dobrze się czuje, niech rośnie, będzie to też bardzo ładnie wyglądało to miejsce. Tutaj jest pod wierzbą, tą wierzbę zimą mocno cięliśmy, jak nie wiem, Państwo pamiętacie. I teraz bardzo ładnie tutaj się rozrosła, przycinamy ją, nie pozwalamy, nie będziemy pozwalać, żeby miała duże, długie gałęzie. Alei różanej róże jeszcze kwitną, ale już też wczoraj dużo róż przycięłam, bo były już przekwitnięte. No i też oczywiście liliowce. No chyba coraz bardziej nam się tutaj chmurzy. Będę musiała podjąć jakąś ewakuację, bo zaczęło trochę tak jakby padać, ale na razie nic tutaj groźnego się nie dzieje. Wszędzie przepiękne liliowce. Tam z tyłu tutaj jest ogród warzywny, ale od ogrodu warzywnego za liliowcami mam posadzone floksy. One też bardzo pięknie tutaj rosną, potrzebują słońca i cudownie pachną. Lubię floksy, bo przyciągają owady, bo kojarzą mi się z ogrodami babci. No i pięknie też wyglądają. Tu gdzieniegdzie jeszcze kwitną maki ogrodowe, jakieś pojedyncze, te, które przekwitły, mają makówki zielone. No i pilnuję, kiedy będą miały nasiona. Kwitnie cykoria podróżnik, to takie zioło chwast, wszędzie go pełno, ale też bardzo lubię, ponieważ też wykorzystuję jako herbatki. Tutaj róża Dorothy Perkins już przekwitła, z tyłu kosmos, który co roku się wysiewa. No i tutaj są maliny. Ostropest teraz nie prezentuje się najlepiej. Dlaczego? Dlatego, że już przekwita i on tak jakby troszeczkę zasychał, ale na razie jeszcze zbieram tutaj nasionka i rozsiewam tutaj wokół niego, bo jest to roślina jednoroczna, no czasem dwuletnia i chciałabym, żeby jednak tutaj rósł w tym miejscu, bo wygląda przepięknie, zwłaszcza jego liście, gdy ma takie duże marmurkowate, a później kwiaty. No tutaj też maki ogrodowe. Tutaj gdzieniegdzie wysiały się maki wschodnie.
No tutaj też za ładnie nie wygląda. Dlaczego? Dlatego, że trzeba poczekać, aż maki wschodnie dojrzeją im makówki, żebym ja mogła zebrać nasiona. Gdy zbiorę nasiona, wtedy te wszystkie liście tutaj nisko przycinam i one potem odrastają. Krwiściąg ślicznie wygląda, takie puchate, różowe kwiatostany, bardzo ładne, ale nad nim jest krwiściąg lekarski. On jest już w pąkach kwiatowych i nawet, może mi się uda pokazać, nawet zaczyna już kwitnąć tak na bordowo, takie malutkie kwiaty, ale jeszcze nie kwitnie. No i tutaj maliny, maliny poranna rosa, już pierwsze owoce są. No i tutaj chciałam pokazać ten liliowiec mimozami, no ale niestety te, które, tak jak mówię, przekwitły, są przekwitnięte, a tamte jeszcze nie rozkwitły, więc niewiele tutaj widać. Te róże, które tutaj widać, takie duże, to są róże parkowe. To są przepiękne róże Austina o ogromnych, dużych kwiatach, kwitnących do jesieni, pachnących. One mają ogromną ilość kwiatów. Gdy przekwitną, trzeba je przycinać cały czas, to wtedy one wytwarzają jeszcze więcej piękniejszych kwiatów. Mają mnóstwo pąków i to jest naprawdę bardzo piękna róża parkowa, polecam. Rumian karpacki, a po lewej stronie goździk pyszny. To znaczy pyszny w sensie nie do jedzenia pyszny, tak się nazywa. Bardzo pięknie pachnie i bardzo ładnie wygląda, taki pierzasty. No i nasze liliowce troszkę uśpione jakby. No potrzebujemy słońca, no ale na razie go nie ma. I co zaczyna kwitnąć? Zaczyna kwitnąć rudbekia miniaturowa. A tutaj jestem też ciekawa, ponieważ mam różne odmiany werbeny i zobaczę, jak ta werbena, bo ona już zaczęła tutaj, ma pąki kwiatowe. No i zobaczymy, jak będzie kwitła. Na razie jeszcze tak słabo kwitnie, więc nie mogę tutaj nic więcej powiedzieć. Lawenda przy szklarni została już przycięta. Zostawiłam trochę dla pszczół, bo zawsze jest mi strasznie przykro, gdy wycinam lawendę, ponieważ pszczoły ją uwielbiają i nie są zbyt zadowolone, gdy ja to wszystko wycinam. Ale tutaj jest szklarnia z poliwęglanu. Może to jakoś pokażę. Tylko zdejmę bramkę. Mam papryki i pomidory. Pomidorów mamy bardzo dużo, cały czas tutaj dojrzewają. Przepięknie, jest ich bardzo dużo. To jest forma krzaczasta.
Taka, która się nie wspina, to nawet widać, ale jednak wymaga podpory, chociażby z tego względu, że owoców ma bardzo dużo. Można puścić na jeden pęd, można na kilka. Ja spróbowałam w tym roku na kilka i podwiązuję. I co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że jest to naprawdę odporna dosyć odmiana pomidorów, niechorująca. Na papryki też są świetne. Kupiliśmy tutaj papryki różne. Mąż chciał, żeby kupić czerwoną, taką długą, słodką. No to kupiłam takie papryki, no i posadziłam tutaj. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast z tyłu zaryzykowałam i posadziłam tutaj ogórki. Dlaczego ogórki? Dlatego, że kiedyś w szklarni miałam ogórki i muszę powiedzieć, że w szklarni ogórki to są gruntowe, bo chciałam kupić szklarniowe, no ale przecież nie ma nigdzie tych szklarniowych. I kiedyś, kiedyś w szklarni miałam ogórki gruntowe i rosły mi zawsze bardzo dobrze. Gdy siałam nasiona i sadziłam rozsady w gruncie, no niestety nigdy mi nie rosły, zawsze 2-3 dni i już były plamy na liściach, już chorowały. Tak więc wróciłam do starego sposobu i cóż, pomidory są tutaj, papryka jak widać też jest, ogórki też są i jak na razie nic złego tutaj absolutnie się nie dzieje. Cały czas tutaj obserwuję i pierwsze takie malutkie ogórki już są, już tutaj widziałam. Czy uda mi się wreszcie się doczekać tych ogórków, o tu taki maleńki, żeby mieć więcej, zobaczymy. Kiedyś w szklarni, tak jak powiedziałam, miałam. Natomiast w gruncie nie udało mi się to chyba raz tylko mi się udało. Rzeczywiście jeden, jedyny raz. I tak wygląda ta nasza szklarenka właśnie z poliwęglanu, ponieważ w tej drugiej szklarni ze szkła mamy pomidory bawole serce. Szklarnia szklana, tutaj pomidory bawole serce. Pomidorków tutaj też jest dużo. Na razie nie wykonywałam żadnego oprysku, tak naprawdę są tylko po dwóch opryskach przeciwko mączniakom i różnym tutaj chorobom grzybowym, mączlikom, takim różnym drobnym szkodnikom. I na razie radzą sobie dobrze. Czym podlewam teraz pomidory? Najpierw podlewałam rozcieńczoną kurzenicą, zanim one oczywiście zaczęły owocować. Gdy zaczęły owocować, to teraz podlewam tak średnio co tydzień rozcieńczonym żywokostem. Mam żywokost i mam za szklarnią, właśnie za tą szklarnią niebieską beczkę. I tam moczę, to jest taka beczka, która nie ma jakby wylewu, ona jest cała zamknięta i tam właśnie wrzucam liście żywokostu, zalewam wodą, moczę, a później rozcieńczam i podlewam tym i pomidory, i ogórki.
Zaczyna kwitnąć już guzikowiec zachodni, bardzo piękny, bardzo uroczy krzew, przepiękne kule, śliczne, białe. Tu widać, jak dużo tych kuleczek jest, jeszcze są zielone. Gdy kwitnie, to te kule są właśnie białe, takie bardzo ładne, bardzo ciekawe guziczki. Ślicznie wyglądają na tle jasnozielonych liści. Zdarza się, że wczesną wiosną lubi przemarzać, ale wtedy obcina mu się gałązki i absolutnie mu to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Proszę zobaczyć, ile tych kuleczek jest, jak dużo jest tutaj kwitnących białych, pięknych kul. Tam dalej widać hortensję, a jeszcze dalej przy słupku widać lilię. Oprócz przepięknych liliowców w naszym ogrodzie są też inne rośliny, między innymi ta bardzo ładnie kwitnąca na niebiesko hortensja ogrodowa otaksa. Ona również jest ozdobą lata. Lato to bardzo dużo kwitnących roślin, krzewów, pnączy. To wszystko jest kolorowe, pachnące i piękne, dlatego trzeba się cieszyć latem, bo bardzo szybko minie. Mamy jeszcze tylko 2,5 tygodnia lipca, a więc cieszmy się i rozkoszujmy urokami lata. Ja ślicznie, pięknie dziękuję za wspólny spacer po naszym ogrodzie i do zobaczenia wkrótce.